Ja mam sześć tysięcy tych subskrybujących, stary, będziesz sławny, kurwa. <laughs> Cześć, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Marcin, to jest Gorilla Electronics i dzisiaj nastał ten dzień, że właśnie jest z nami też Krzysiu. Siemaneczko, Krzysiu, cześć.
Cześć wszyscy.
E, to jest Krzysiu, mechanik, e, także Krzysiu mi tu pomaga, właściwie to on robi te wszystkie tematy mechaniczne, czy będzie robić związane ze skrzynią. Skrzynia jest już ściepana, sześćdziesiąt minut i skrzynia jest na ziemi. E, także skrzynia jest zdemontowana i plan na skrzynię jest taki, że Krzysiu teraz ją będzie do siebie zabierać i będziemy ją otwierać, nie?
Rozebrać to i... No oczywiście.
A tutaj, żeby taką skrzynię otworzyć, to jest jakiś trudny temat?
Wiesz co, całą obudę objechać to potem zabezpieczenia, no spokojnie trzeba to zdemontować, żeby nie uszkodzić łożysk, nie zrobić ci kosztów większych.
No, pewnie.
No i tyle, no i będziemy składać, no.
Czyli otwieramy skrzynię, szukamy gdzieś tam w środku dyfra, wyciągamy otwarty dyferencjał, zakładamy nasz nowy dyferencjał z Blackline'a, tak zwane L S D. A zakładamy na autko i zobaczymy, co się tu będzie dalej dziać. Z tematów jeszcze, jakie będziemy tutaj, czy też będę modyfikować w układzie przeniesienia napędu, jest na pewno rewizja sprzęgła, bo te samochody, a sprzęgło leży tam dokładnie, a tu jest jeszcze dwumas na aucie, mogą mieć dwa rodzaje dwumasu, może być z Zaxa albo z Luka i okazuje się, że ja mam tutaj z Luka. Jest to ważne dla mnie z tego względu, że są dwa rodzaje, ponieważ chcę tu wzmocnić sprzęgło i chcę założyć sprzęgło z Sachs Performance. I od Sachs Performance są po prostu dwa rodzaje docisków, pod dwumas z Luka i dwumas z Zaxa. Dlatego też już wiemy, co jest i będziemy teraz szukać y, docisku Performance od właśnie Zaxa y, pod y, dwumas od Luka. E, troszkę to jest zawiłe i jeszcze chodzi mi po głowie, żeby sprawdzić, czy nie będzie tutaj pasować sprzęgło od trzy zero T D I, ponieważ były wersje na przykład A sześć trzy zero T D I tylko z przednim napędem ze skrzynią manualną, gdzie te sprzęgła też powinny być dość mocne, ponieważ robi się te silniki często na sześćset do sześciuset pięćdziesięciu newtonometrów bez dotykania sprzęgła i te sprzęgła żyją przez lata, także wiem, że ludzie robią, muszę się zorientować w temacie, czy nie byłoby tutaj lepiej po prostu wrzucić e, docisku od trzy zero T D I ze skrzyni manualnej, e, ale to będziemy jeszcze, e, jeszcze rozkminiać, co, co dalej i jak tam z tym. E, do skrzyni oczywiście będziemy wlewać nowy olej, e, będziemy wrzucać jeszcze ten ceramizator.
Rozjebia. Będziemy wymieniać y, olej. Mamy tu olej z tego, z Liqui Moly. Nie wiem dlaczego akurat Liqui Moly, wydaje mi się, że to może być dobre rozwiązanie. Są to drogie, dobre oleje z renomowanej firmy, także powinno się to sprawdzić. Krzysiu ogólnie mówi, że olej, bo już tu spuściliśmy. Mówię w liczbie mnogiej, ale to wszystko Krzysiu robił ogólnie. Krzysiu spuścił olej ze skrzyni i Krzysiu mówi, że olej jest słaby, nie?
No już przepracowany jest. No.
Dojechany.
Coś więcej.
Mógł raczej być nigdy nie wymieniany, nie?
<laughs> Podejrzewam, że nie.
No, a skrzynia ma przejechane około trzysta tysięcy kilometrów przy założeniu, że tutaj nie był cofany przebieg, co wcale nie jest takie pewne. Ale załóżmy, że jest trzysta tysięcy kilometrów. Ale skrzynia ogólnie co, jest bez wycieków, tako spoko, nie?
No tam okej.
No. Jeszcze tutaj ten wesprzęglik, czy yy, te łożysko oporowe.
Zimery zaraz nowe będą zakładane.
Dokładnie, zimeringi, czyli uszczelniacze. A które zimery będą zakładane?
Od yy, przeniesienia napędu.
Czyli od y, półosi po prostu.
Od półosi, tak.
Będą zakładane nowe. Wysprzęglik jest już nowy, był zakładania. Kamil składał silnik i zakładał skrzynię, także to zostaje. Płyn hamulcowy mamy nowy, bo robiliśmy tu już heble wcześniej. No i tyle, to tak, to tak e, tytułem wstępu. Krzysiu teraz zabiera skrzynię do siebie. Nie? Rach, ciach, ciach, pięć minut rozebrano, nie?
No oczywiście.
<laughs> No i na pewno do Krzysia wpadniemy jeszcze z kamerą i zobaczymy, jak ta skrzynia wygląda w środku, bo pewnie was, mnie na pewno, a was myślę, że też bardzo interesuje, jak ona wygląda w środku, jak tam to jest zbudowane, skonstruowane. No i szczególnie ten dyferencjał, jak się będzie demontować, jak to będzie dalej wyglądać. Także za chwilę przenosimy się do Krzysia. No i yy, mordeczki, więc tak, jestem teraz u Mateusza. Skrzynię, yy, tą naszą zero dwa Q mamy już rozebraną. Czy już w zasadzie trochę to trwa, ale były ogólnie duże problemy. Teraz wam tu wrzucam jakie, z, ogólnie z otworzeniem tej skrzyni, bo tam był problem jakiś z, z czym majster, z zabierakiem, nie?
Dobrze był tak.
Że nie chciała się otworzyć ta skrzynia, nie? No i teraz zobaczycie, jak to było tam wszystko na, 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 na frezarce, czy na tokarce.
No frezar to cenza.
C N C. Była potrzeba rozwiercenia tego, zebrania materiału, żeby w ogóle otworzyć skrzynkę.
Tak jest.
Mateusz wszystko fajnie otworzył, porozbierał i teraz mamy tak, poczyszczone. Wszystkie zębatki, przełożenia i tak dalej. Tu jest nasza szpera, która, jak wcześniej wam już mówiłem na filmie, nie była tania, bo wyszła dwa i pół koła, później doszło jeszcze nasze śmieszne cło, czyli wyszło to trzy tysiące złotych. I jak się okazuje, to nie jest koniec kosztów w wypadku modyfikacji skrzyni, takiej zwykłej manualnej, na e, szperę, e, na szperę L S D. Ze względu na to, że żeby ją zamontować w tym czymś, w kole zębatym, które jest, yy, które jest w oryginale umieszczone właśnie na oryginalnym dyferencjale, to zostało też zdemontowane i też tutaj właśnie oryginalnie nie ma śrub w tej skrzyni, tylko są coś na zasadzie nitu i też było trzeba to wszystko rozwiercać.
Nity.
Żeby w ogóle zdjąć te koło. Także nie jest to tak, tak jak na filmie na przykład z Wavetracka z Golfem sześć. Chyba że Golf sześć R ma akurat tam śruby, ale Golf sześć G T D nie ma śrub, jak widzicie na filmie teraz. Ponieważ wszystko było trzeba rozwiercać, żeby w ogóle zdemontować to koło. I pojawia się kolejny problem. E, teraz potrzebujemy śruby, żeby to skręcić razem. E, I mówimy z Mateuszem tak, że kupimy sobie po prostu śruby jakieś twardsze, dwunastki e, i skręcimy to na zwykłych, normalnych śrubach. Ale jak się okazuje, nie mogą być zwykłe śruby, ze względu na to, że mamy różnicę otworów między właśnie w pasowaniu na śruby, między kołem zębatym a szperą. To jest raz, a dwa, zwykłe śruby takie, nie wiem jak to nazwać, heksagonalne, normalne śruby nie mogą tutaj być ze względu na to, że są za duże i po prostu to się musi wszystko w środku obracać i haczyłoby nam to o, o budowę skrzyni i inne tam zębatki, które są w środku, mówiąc prosto. E, także musiałem kupić, już dążąc do celu kosztów, śruby z A R P i koszt takich śrubów, e, koszt takich śrub jest e, na poziomie tysiąca złotych. Mi się udało kupić stówkę taniej za dziewięć stów. Zestaw takich dwunastu śrubek kosztuje dziewięć stów z A R P do tego, żeby zmontować L S D w tej skrzyni. Także już nam się robią koszta na poziomie czterech tysięcy złotych. Plus jeszcze oczywiście robota fachowca, bo ja powiedzmy coś tam robiłem z mechaniki, nie jakieś grube tematy, proste rzeczy, ale sam bym się nie podjął montażu tego w tej skrzyni ze względu na po prostu poziom skomplikowania. Mateusz akurat robi takie rzeczy na co dzień. Także skrzynię przekazałem właśnie jemu do roboty i tutaj dochodzi jeszcze koszt jego robota po prostu do kosztów. Także można zakładać, że spokojnie przeróbka takiej skrzyni, już jak to ma być tanio i szybko liczone, to pięć koła lekko. Dobra, to już byśmy mieli. Aha, to jest ten stary dyferencjał, ja?
Mhm.
Tutaj jeszcze y, możecie sobie zobaczyć stary dyferencjał. Open diff, otwarty dyferencjał, który zdemontowaliśmy właśnie ze skrzyni. Tu jest ten nowy, ale to już wiemy, to to. Mateuszowi się jeszcze bardzo nie podoba po prostu, bo to już było myte długo w myjce, że nie można do ideału doprowadzić tej skrzyni tutaj. I tak to wygląda z czyściutko moim zdaniem zajebiście, także ja bym tu nic więcej nawet nie czyścił. Tak to poskładamy. Jeszcze jest pomysł, żeby to malować. Pomyślimy, że na jakiś czerwony kolor, nie? dziesięć koni więcej zawsze, nie?
Minimum.
Minimum, nie? dziesięć, nie?
Do dwunastu minimum.
<laughs> Do dwunastu może być, między dziesięć a dwanaście koni więcej. Jak taki ryczący czerwony będzie, to z dwanaście koni na pewno. Aha, i to jest ta pierwsza część skrzyni, a to jest ta druga część tej skrzyni, nie?
To jest.
Okej. I tu jakieś łożyska jeszcze coś będziemy wymieniać, czy...
Na, na dyfrze musimy wymienić, bo
Na dyfrze, bo jest wyrobione, tak?
no starych przede wszystkim nie zdemontujemy, żeby ich nie uszkodzić, a, a poza tym są zużyte.
Aha. A tamte, które już mają najechane, powiedzmy te trzysta tysięcy przy założeniu, że nie było kręcone, to są ok, ja?
Tak. To jest cyfra.
Aha, to jest dyfra łożysko. A dostępność tych części jest w porządku.
Nie ma problemu.
Nie ma problemu. No i spoko. Także łożysko będzie te nowe, reszta łożysk jest ok. Czyli czasowo jakbyś to określił, Mateusz? Jakbyś na przykład, bo to no my to robimy, no nie ma co ukrywać, robimy to pierwszy raz, montaż takiego dyferencjału do skrzyni. Yy, I przynajmniej do tej z Volkswagena. Yy, I tutaj był problem z tymi śrubami, bo kombinowaliśmy ze śrubami, z otwarciem skrzyni też był problem, też czasowo zeszło, ale gdybyś miał te śruby i tak dalej, wszystko to ile? To na przestrzeni tygodnia do zrobienia chyba jest, nie?
Jest do zrobienia jak najbardziej.
Spokojnie, nie? No, ostatnia śrubka, potem nakręteczki wlatują i test golfa. Czyli teraz jak będę ruszać z jedynki, to dwa ślady powinien zostawiać, a nie jeden.
To trzy, nie?
Trzy ślady?
No T D I, nie?
A jeszcze olej. To cztery. <laughs> No. Nie, nasz golf, nasz golf bezdymnie leci. Mateusz, tu trzeba używać jakiegoś A R P Ultra Torque Fastenera. Super klucza z A R P.
Mhm.
Aha. To my tego nie zrobimy dzisiaj.
To jest ten smar, a nie klucz.
Aha, smar jeszcze na ten wchodzi, nie? Na śruby.
To jest.
Na śruby smar i później nakrętki. Yy, ale to mówisz, to nie jest po to, żeby się to nie odkręcało?
Nie, to jest po to, żeby dobrze dociągnąć, żeby prosto mówiąc nakrętka się ślizgała, a nie żeby ją chwyciło, bo wtedy będzie nie, źle dociągnięta, jak nie będzie się dobrze obracać.
Aha. A, okej, okej. No i to też miałoby wpływ pewnie na ten moment dokręcenia, nie? Bo jak ustawisz czterdzieści, to szybciej by się dokręciło, a tak się dokręci wtedy, jak się ma dokręcić.
Tak jest, tak, tak, tak. Tak jak ma dokręcić.
Dobra, teraz musimy ten chyba jednostka przeliczyć, bo nie wiem, na twoim kluczu dynamometrycznym nie masz takich jednostek, nie?
Zaraz zobaczymy.
F T L B S.
Proszę bardzo.
No jest, F T L B S. Super. Może ma homologację A R P ten klucz, że wiesz, że jest ta jednostka, nie?
To jest
<laughs>
czterdzieści. A zobaczymy, ile to jest newtonometrów z ciekawości. trzydzieści sześć.
Jakoś to groźnie nie brzmi te czterdzieści, nie?
No nie.
Tylko że jednostka inna.
trzydzieści sześć, osiem. pięćdziesiąt cztery newtonometry.
pięćdziesiąt cztery newta. No, do przykładu koło chyba w kole się dokręca sto dwadzieścia, nie? Newta.
W stalówce do sto trzydzieści, sto czterdzieści aluminiowe.
Hmm. To są też małe śruby, nie?
Mm.
Zawsze idzie te sto osiemdziesiąt stopni jeszcze dołożyć, nie? To się nie urwie. <laughs> No. Chyba idzie, nie?
Mm.
Pomału.
No, teraz już idzie na swoje miejsce. No, zajebiście siadło. Jakby zawsze tu miało być. To chyba doszło, nie?
Chyba doszło.
Doszliśmy.
Wspólnie.
Z kołem. <laughs> No i pięknie. No i teraz co? Na ten moment dokręcić?
Już nie mały?
Chyba że oni te śruby mają takie słabe, robią, że się boją, żeby większym momentem, żeby ich nie urwać, nie?
Hmm.
Ale urwać śruba A R P to chyba trzeba umieć, nie?
Raczej.
Raczej chyba ja, nie?
No.
Aha, i ten lubrykant jeszcze, nie? Do myj.
Ja to tylko mierzymy, czy to
Mhm, dopasowania. Jakby pasowały te śruby, nie? Bo i gwint to wystaje, no zajebiście.
jakby miało tu być.
To jest dobra informacja. Mordeczki, ostatnia faza yy, skręcania L S D, montażu. Dokręcamy śruby. Jak się jednak okazuje, pięćdziesiąt cztery niutonometry w wypadku akurat tych śrub, które nie są za duże, yy, jest, wydaje się być ok. Bo dość dużo, dużo siły trzeba użyć, żeby to skręcić, nie? I mamy to. <laughs> Dziękujemy Mateuszowi tu za robotę. Mateusz skończy składać skrzynię i wrzucamy ją do Golfa i będziemy robić pierwsze testy. E, także pioneczka, majster. E, kolejny etap, moi drodzy, skrzynia już jest odebrana od Mateusza. Mateusz, myślę, że ładnie ją e, zrobił. Wizualnie wygląda bardzo ładnie. Zobaczymy, jak na aucie się będzie sprawować. Wszystko jest poskładane. Nawet została pomalowana, czyli to, o, o czym gadałem wcześniej, że nie podobało mu się do końca, że nie można wyczyścić tego aluminium. Dlatego też pomalowaliśmy tą skrzynię, żeby to jako tako wyglądało. Luzy, łożyska, wszystko jest powymieniane. Tu wcześniej mieliśmy na tym wałku luz, teraz nie ma w ogóle luzu. Wszystko jest na sztywno, tak jak powinno być. Szpera, wiadomo, założona. Dodatkowo e, mamy tutaj sprzęgło obite kevlarem żółtym e, przez firmę Macland. Zobaczymy, jak się to będzie sprawować. Do tego jest nowy zacisk Zax Performance. tysiąc osiemset złotych. Skrzynia wyszła okolice sześciu koła. Także myślałem, że to dużo taniej będzie, szczerze mówiąc, ale no nie są to tanie rzeczy. Także Troszkę w ten układ przeniesienia napędu jest wpakowany pieniążków, ale myślę, że będzie to przez lata służyć i będzie można sobie od czasu do czasu po prostu Golfa zabrać na tor. Ogólnie pomysł jest taki, że chyba Golf będzie całkowicie przerobiony jako na auto torowe. Założymy tam kubeł, wyrzucimy cały środek i tak dalej, i tak dalej, żeby go maksymalnie odelżyć i zobaczyć, jaki to czas zrobi na przykład na Silesia Ringu. Czy uda nam się zejść na przykład poniżej dwóch minut w dwulitrowym dieslu na Silesia. To byłby, myślę, już spoko wynik. Także to mamy. Poza tym firma Macland jeszcze nam tutaj dopasowała tą tarczę do dwumasu. Dwumas jest oryginalny z Luka. Nic nie było w nim przerabiane, dalej ma się dobrze. Macland sprawdzał, sprawdzał dwumas, mówi, że jest ok. Nie wiem, ile ma przebiegu, od początku jest na tym aucie, to jeszcze nie było nigdy wymieniane. Docisk jest wiadomo nowy, tak jak powiedziałem, to też zostało tutaj, nie wiem, oszlifowane, dopasowane do tarczy, żeby, żeby po prostu tarcza przylegała i do docisku, i do dwumasu idealnie w każdym miejscu. Wtedy też możemy zakładać, że tego momentu będziemy mogli przenieść jak najwięcej, przy odpowiedniej oczywiście sile docisku. Także ja czekam na Krzysia, Krzysiu za chwilę wpada i będziemy montować skrzynię do naszego Golfa, który już tu wisi z dwa miesiące. <laughs> Ale to są takie roboty po robocie, także tak to zazwyczaj bywa. Ja akurat mam ten komfort, że tutaj u siebie nie robię mechaniki dla klientów, także mogę sobie zagospodarować podnosik tylko na Golfa i może tam wisieć nawet cały rok. Także lecimy z tematem dalej. Moi drodzy, więc tak. Montaż szpery do skrzyni zero dwa Q w Golfie M K sześć z silnikiem dwa zero T D I, trochę pomodyfikowanym, uważam za zakończony. Uważam też, że zakończony sukcesem, ze względu na to, że auto jeździ, jak jedziesz po prostu sobie spokojnie, normalnie, kulturalnie, jak człowiek po drodze, to nawet nie wiesz, że masz coś takiego założone. Natomiast jeśli tylko troszkę dodasz gazu, to od razu czujesz, że dzieje się coś innego niż wcześniej, czyli że po prostu wóz zabiera na dwa koła i tam, gdzie wcześniej albo by ci przycięła trakcję, albo gdybyś miał wyłączoną trakcję, po prostu byś tą trakcję zgubił, tak, te opony kleją w miarę i <laughs> auto czujesz od razu po plecach, że samochód się odbija dużo mocniej, dużo bardziej wyrywa do przodu, szczególnie w zakrętach. Nie ma też za bardzo warunków Ponieważ mam drugi dzień dopiero to auto na testach. Wczoraj w ogóle było wszystko białe. Także na śniegu oczywiście czuć, że trakcyjnie jest dużo lepiej, że wyjedziesz tam, gdzie kiedyś nie wyjeżdżałeś tym samym autem ze względu na to, że no mieli dwoma kołami, także to jest spoko. W zakrętach tak samo nie masz tej sytuacji, że jak jest łuk, to idzie linia prosto, gdzie cię po prostu wyrzuca z zakrętu, tylko czujesz, że jakby chcesz się podłączyć pod, pod promień zakrętu tym samochodem i uczestniczyć w, <laughs> uczestniczyć w skręcaniu, że tak powiem. Także fajnie, naprawdę fajny, zajebisty efekt. Oczywiście na torze potestujemy. Nie mam też porównania do innych szper typu Wavetrac albo Quaife, ponieważ jest to moja pierwsza szpera w życiu zamontowana w tego typu aucie. I Blackline działa jak na razie bez zarzutu. Jeśli chodzi o hałas, czy też poziom głośności, jaki był wcześniej, jaki jest teraz, to tak empirycznie, odczuwalnie ja nie czuję żadnej różnicy po prostu. Nie, nie jest na pewno głośniej. Jest po prostu bardziej lepiej trakcyjnie. To jest to, o co chodziło. Także jeśli masz takiego Golfa sześć yy, i chcesz, jest to twoje oczko w głowie, chcesz sobie go zostawić powiedzmy na dłużej albo na zawsze, yy, to wtedy i masz tam trochę mocy, niezależnie czy to jest tam T S I czy, czy jakieś T D I grubo porobione, wtedy na pewno dobrym pomysłem będzie montaż czegoś takiego. Działa to w stu procentach. E, działa to w stu procentach, także jeśli masz jakieś tam sześć koła, osiem koła na boku i chciałbyś zainwestować w tego typu modyfikacje, ja serdecznie polecam takie coś e, zrobić. E, daremnie już nie przeciągając, ja się będę z wami powoli żegnać. Także jak zwykle życzę wam wszystkiego dobrego. E, no i myślę, że widzimy się w kolejnym ciekawym materiale. Jeśli chodzi o temat Golfa, to Golf oczywiście będzie dalej rozwijany. E, kolejnym krokiem będzie tutaj montaż, e, będziemy montować aluminiowy taki duży kolektor z tych wcześniejszych, pierwszych dwa zero T D I na C R-ach, jeszcze z wtryskami piezoelektrycznymi, ponieważ ten kolektor aluminiowy jest większy. Ten kolektor jest już właściwie przygotowany, ale to na kolejnym filmie wam go e, pokażę. W środku jest delikatnie spolerowany, jest pomalowany. Do tego jeszcze dojdzie oczywiście większa przepustnica, tak żeby po prostu zasilić silnik jak największą ilością powietrza i jak to tylko możliwe przy tej samej wartości doładowania, którego już tutaj, no na razie przynajmniej nie chcę zwiększać. E, dobra, trzymajcie się cieplutko, hej!